Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Lidzbarku Welskim. Wczoraj przyjechaliśmy tutaj, zrobiliśmy roz, rozpoznanie terenu, a teraz jedziemy na krótką wycieczkę. Jest ze mną gość specjalny, Monia. Jedziemy się relaksować. Także zapraszam na krótką relację z wycieczki dookoła Lidzbarka. Park Miejski w Lidzbarku jest miejsce, gdzie można sobie odpocząć, opędzlować jakiegoś gofra. Lidzbark mnie zaskoczył i to pozytywnie. Mnóstwo ścieżek rowerowych, szuterków, las, jeziora, dobra baza turystyczna, noclegowa. No czego chcieć więcej. No i dla miłośników wędkarstwa również, bo z tego co widziałem, to ryb tutaj jest mnóstwo w tym jeziorze. Trzeba zażyć kąpieli.
Te duże znowu przypływają do mnie.
A teraz mała ciekawostka. Rzeka Wel wpływa do jeziora Lidzbarskiego i wypływa prawie w tym samym miejscu. Tutaj mamy ujście rzeki Wel do jeziora Lidzbarskiego, a tam kilkadziesiąt metrów dalej wypływ jeziora, wypływ z jeziora rzeki Wel w drugą stronę. Także rzeka tak jakby nie mogła się zdecydować, czy wpływać tutaj, czy nie wpływać. A tutaj tworzy taką bardzo charakterystyczną deltę. No i mnóstwo ryb, naprawdę mnóstwo ryb. Bulwar. Bulwar nad rzeką Wel. Ta rzeka wygląda bardzo obiecująco. Jakimś kajaczkiem można byłoby spłynąć, a posiadacze packraftu, no to już w ogóle mają pole do popisu. Rzeczka wygląda naprawdę obiecująco. Wartki nurt, czyste koryto i dosyć głęboka. A tobie jak się podoba?
Cudownie.
Mnie również się podoba. Jest również tężnia solankowa. Ale pachnie solą.
Fajne powietrze.
A mamy braki soli. Nie wzięliśmy ze sobą soli. W Lidzbarku jest sporo ciekawych miejsc, gdzie można sobie odpocząć, posiedzieć. Jednym z takich miejsc jest taki skwerek naprzeciwko Poczty Polskiej z taką ciekawą altanką, na której właśnie Monia zażywa wypoczynku. Dookoła są tablice z, ze starymi zdjęciami, informacjami na temat Lidzbarka, także można sobie poczytać, ten kto ciekawy historii. Naprawdę bardzo miło.
A dziś przywitał nas deszcz. To kolejny dzień naszej wyprawy do Lidzbarka. W nocy trochę popadało. Teraz jest godzina chyba dziewiąta trzydzieści i w dalszym ciągu pada. Ale nam to zupełnie nie przeszkadza. Jedziemy na krótką, kilkunastokilometrową wyprawę po okolicy. I cały czas jesteśmy pod wrażeniem, jak w Lidzbarku jest pięknie, prawda?
Cudownie.
Cudownie, cudownie. Także jedziemy. Skończyła nam się ścieżka rowerowa. Jesteśmy na wysokości ośrodka wypoczynkowego Lech. Bardzo przyjemnie. O, to jakiś single track, można nieźle pomykać. Uuu. Jadę z jedną ręką. Może się to zaraz źle skończyć. Ale super, zobaczcie. Do góry. Ale ekstra. Nie no, super. Ło, jaki zjazd. Ale to jest trasa rowerowa. I hopa. No, hopka z jedną ręką. Chyba chowam kamerę. Właśnie jesteśmy po przejeździe przez single track. Pierwszy single track Moniki. I co, podobało ci się?
Ekstra, super.
Ekstra, naprawdę. Nie nagrywałem tam, bo...
Jak na placu zabaw.
Nie nagrywałem tam, bo nie mam y, uprzęży do kamery. A z jedną ręką byłoby mi trochę ciężko. Ale super, naprawdę. Taka bezpieczna ścieżka single track do zjazdu. Można się trochę zabawić. Także pewnie jeszcze raz nią przejedziemy, a teraz jedziemy, żeby zobaczyć jezioro. Cały czas przez taki piękny, pachnący las. Dojechaliśmy do takiego fajnego miejsca. Tutaj widać rzeczkę płynącą. Taki mały strumyczek. No ale super. Taka czysta woda. A tam w oddali jest mostek.
Pojedziemy chyba w prawo, tutaj jest jakiś dojazd.
Po drugiej stronie szemrze sobie strumyk. A jakieś rybki pływają w tym strumyku. Takie małe.
Tutaj po prostu musiałbym cały czas filmować. Jedziemy w taką ścieżką wzdłuż jeziora i co chwila takie widoki. Przepraszam, że to jest trochę chaotyczne, ale jestem w takim szoku, że szok. Schodzimy nad samą wodę. Takie fajne miejsce, dogodne jest do zejścia. Tutaj stoi łódka, a tam po drugiej stronie ośrodek z tą zjeżdżalnią, w którym byliśmy wczoraj. A trochę dalej tam widać wieżę widokową. Także jesteśmy dokładnie po drugiej stronie jeziora. Jeziora Lidzbarskiego. A po drodze mijaliśmy mnóstwo źródełek, które wypływają z, ze wzgórza. E, bo to jest jezioro rynnowe, ono jest w takim zagłębieniu. I te wszystkie cieki wodne, które są tutaj w, no, w tej ziemi, płyną sobie do jeziora. Ale leje. <laughs> A jesteśmy akurat na wieży widokowej. Super. Ale nam się udało, to?
Dobrze.
Dobrze.
Ale leje. Jaka masakra.
Leje jak z cebra. No i też może trochę nam wpada kilka kropelek. Ale na szczęście jakiś tam dach nad sobą mamy.
Dziurawy trochę.
Moglibyśmy wejść na górę. Tylko że na górze to pewnie mocno zacina po bokach. No ale spoko, dajemy radę.